Witajcie widzowie. W dzisiejszym poradniku informatycznym zaprezentuję Wam, jak korzystać z połączenia zdalnego przez protokół RDP, czyli Remote Desktop Protocol. Co nam to pozwala? Pozwala nam łączyć się z komputerem zdalnym, korzystać z jego pulpitu i innych zasobów. Niczym innym jak praca zdalna. Także pokażę Wam dzisiaj, jak skonfigurować Windowsa, antywirusa i przede wszystkim router pod ten protokół. Na początku możemy zacząć od konfiguracji portu, bo port domyślny to jest 3389. Jednak jeżeli ktoś ma ochotę, to może zmienić w regedicie port, ponieważ powyżej 50 tysięcy są porty bezpieczniejsze. Także wchodzimy w regedit, nawigujemy komputer, HK Local Machine, System, Current Control Set, Control Terminal Server, Win Stations, RDP TCP i szukamy port number. Także o port number mamy. Tutaj mamy to w szesnastkowym, hexadecimal, czyli szesnastkowy, decimal dziesiętny. Musielibyśmy zmienić na dziesiętny. Jeżeli ktoś chce w szesnastkowym, to można sobie zamienić tą liczbę, no ale łatwiej jest przecież w dziesiętnym. Mamy domyślną wartość, czyli 3389 port. Jeżeli jednak ktoś chce bardziej być bezpieczny przy tym połączeniu, oczywiście można zrobić połączenie mostkowe przez PuTTY na przykład, przez SSH, no ale tym później się zajmiemy. Na razie zajmijmy się tą podstawą, czyli użyjmy to, co jest w systemie, użyjmy zasobów systemu. Możemy tu wpisać jakąkolwiek wartość. Ja zostawię domyślny, później klikamy OK, jak wpiszemy sobie cokolwiek, a ja wolę zostawić domyślny. Czyli, o, tu się automatycznie akurat zamieniło. Także to nie ma problemu. Ja zostawiam domyślny, czyli 3389. I teraz zacznijmy od konfiguracji antywirusa. Ja mam na przykład Eseta. Dodatkowy antywirus, bo są też antywirusy domyślne, czy tam Windows Defender bodajże. Lecz lepiej mieć dodatkowego, bo daje lepszą ochronę. Załóżmy w takim esecie wchodzimy w ochronę sieci, zapora, klikamy konfiguruj i musimy dodać odstępstwo od pewnej reguły. Pewną taką inaczej, coś zmienić w systemie, tak żeby nie odrzucał nam połączeń, bo ESET lubi blokować. ESET bardzo lubi, wszystko blokuje ESET. Prawie wszystkie połączenia, wszystkie IP, co jest bardzo dobre, bo niektóre komputery, niektóre, jak łączymy się ze stroną internetową, niektóre pobierają informacje za pomocą właśnie, wysyłają do nas pewien protokół, co ESET blokuje, bo ESET jest bardzo dobrym antywirusem, szczerze polecam. Mam wszędzie tego antywirusa i naprawdę się chwali.
Bardzo, bardzo dobrze wykrywa. No ale wróćmy do naszego clue programu. Trzeba dodać ustępstwo, czyli w tym przypadku regułę. Klikamy edytuj. O, mam tu dużo, także nie wiem dlaczego, ale je usunę, bo w sumie nie wiem, dlaczego dodałem. I tak, mam czystą kartę, nic na niej nie mam. Także reguły zapory klikamy dodaj. Bez nazwy możemy dodać zdalny. Przychodzące nie, kierunek obydwa, zezwól, protokół zostawiamy, lokalne. Tutaj port, który sobie ustawiliśmy właśnie w port number w rejestrze. Tutaj mam, ja zostawiłem domyślny, czyli wpisuję 3389, jednak jak ktoś zmienił, to musi wpisać taki, jak wpisał w regedicie. No i aplikacja to jest svhost, a tu Team Service. Tam Serve chyba to się nazywa. Team Service. No, Term Service. Także może bez usługi może być. Ja tam nie dodaję, bo nie chce mi się już SV hosta tutaj szukać. Czyli to w system 32 powinno być, czyli można dodać. Dobra, nie ma. Czyli nie będziemy szukać, ale jest taka opcja, że można dodać aplikację i usługę. No i klikamy OK, OK, OK. Wyskakuje nam okno potwierdzenia jest, klikamy. No i mamy już dodany, czyli mamy zrobione jakby 1/3 z tego, co powinniśmy zrobić. Czyli mamy skonfigurowanego już Windowsa pod połączenie, port jest otwarty. Teraz kto by chciał się połączyć, znając moje zewnętrzne IP, nie IP lokalne, tylko IP zewnętrzne, może bezpośrednio się połączyć. Nawet nie wpisując portu, bo port jest domyślny. Także możemy tak się połączyć. Także teraz musimy zacząć od konfiguracji. Skonfigurowaliśmy Windowsa, antywirusa, teraz musimy skonfigurować router. Ja już widzicie, mam tu połączenie zdalne, więc trzeba zacząć od wejścia w CMD, w konsolę. Najlepiej otworzyć za pomocą administratora. I klikamy ipconfig, znaczy piszemy, klikamy, także widzimy tutaj DNS i tutaj default gateway, czyli bramka sieciowa, czyli tak domyślna brama, brama domyślna. Musimy to skopiować, o ile się da. Czy mam w ogóle włączone? Jaką opcję włączoną mam? No mam. Nie, nie mam właśnie. Ale nie będę włączał. Mogę przepisać. Wchodzimy w jakąkolwiek przeglądarkę, jakąś randomową. Możemy... Nie. No i wpisujemy to, co tam jest. Czyli 1001. Enter. Widzimy, że wyskoczyło nam okno logowania do naszego routera. Tutaj wpisujemy te dane, które które mamy jako hasło i użytkownik. Powinniśmy mieć to na kartce, czy chociażby w pudełku naszego routera. No i widzimy, że tutaj nazwę mamy routera i tak dalej. Wszelkie dane, wchodzimy w ustawienia zaawansowane, NAT i serwery wirtualne. U kogoś innego będą to porty, u mnie akurat na tym routerze zdalnym są serwery wirtualne. Czekam, aż się załaduje. I widzimy tutaj, mamy otwarty port. Mamy otwarty port zewnętrzny, zakres portów i zakres portów koniec, zakres portów początek. Mamy protokół i tak dalej. Możemy kliknąć dodaj. No i tutaj dodaj usługę, czyli możemy coś wpisać, nie wiem, zdalny i adres IP serwera wpisujemy komputer, z którym chcemy się połączyć. To jest, konfiguruję teraz już na komputerze tego klienta mojego, czyli na komputerze mojego klienta komputera, czyli komputer, jakby to powiedzieć, komputer klienta, z którym będę się łączył, bo w nazwie informatycznej są klienci, bo nie nazywa się to komputer zdalny, tylko klient. Będę się łączył z pewnym klientem. Także muszę tu wpisać adres IP serwera. Adres IP serwera to jest nic innego jak mój adres IP w sieci lokalnej, czyli w tym przypadku jest 66. Tutaj musimy protokół TCP/UDP i uwaga, ten port, który wpisałem w Windowsie jako połączenie, czyli jak wcześniej konfigurowałem antywirusa, to tutaj muszę zrobić to samo. Czyli tam skonfigurowałem Windowsa pod tym względem, że wpisałem port w RDP/TCP w port number w regedicie. Tu muszę wpisać ten sam port, bo także ja nadal konfiguruję ten sam komputer. Ja przeskoczyłem, bo u siebie w routerze nie konfiguruję, ale przeskoczyłem na komputer zdalny, także to robicie na jednym komputerze, robicie to na komputerze, z którym będziecie się chcieli łączyć. Czyli u siebie w komputerze nic prawie nie konfigurujecie, tylko musicie znaleźć IP zewnętrzne, które się wyświetla na górze. No i tutaj dodaj usługę i tak dalej. Tu adres IP serwera, czyli wasz adres w sieci lokalnej, czyli 66 jest mój .66. No i tutaj zakres portów. No ja nie dodaję, bo ja już mam dodane dwa, także nie ma potrzeby, ale uważajcie, ja nadal konfiguruję na komputerze klienta, czyli z którym się będę chciał łączyć. Nie konfigurujecie to na komputerze, przez który wy się będziecie łączyć, tylko na komputerze klienta. Także tutaj też mam dodany, tu akurat mam wyższe porty, ale mam dodany odblokowany port. I teraz tak, router nadsłuchuje port. Wystarczy, że wpiszę IP. A skąd wziąć to IP? O, to jest pytanie, na które już za chwilę odpowiem. Wpisujemy MyIP po prostu w internecie, MyIP mogę wpisać. Proszę bardzo, MyIP.
No to tutaj jakąkolwiek klikacie stronę, to jest wszystko jedno, proszę bardzo, mamy. Tutaj mamy komputer hosta, czyli komputer dostawcy, tutaj mamy port i IPS, czyli dostawca usług internetowych, Internet Service Provider, mamy nieznany. No i tutaj mamy nasz adres IP. Ten adres IP kopiujemy. Tu możemy już z tego wyjść, także zamykamy. I jeżeli chcemy się połączyć z komputerem, to w naszym komputerze, przez który będziemy się łączyć, wpisujemy Remote Desktop Connection. To jest chyba w komputerach jako połączenie pulpitu zdalnego. No i tutaj widzimy, mamy port, bo ja korzystam akurat z czegoś z innego portu, więc muszę po dwukropek wpisać port, ale jeżeli nie korzystam, to normalnie mogę wkleić adres IP, który mi się jak zawsze nie skopiował. Także muszę ręcznie wpisać. Nie, no nie pójdzie mi ręcznie, ale klikam Connect, prawda, nie połączy się, bo ja korzystam z portu, jak wiadomo, także mi się nie połączy. Także jedną konfiguracją klikam Connect, tutaj wyskakuje mi, muszę tutaj wpisać hasło użytkownika, na który się loguje w komputerze normalnie, zdalnym. Mogę też zmienić Use a different account, czyli tutaj akurat jestem na adminie zarejestrowany, ale mogę się zarejestrować na jakiekolwiek konto, które jest na zdalnym komputerze. Czyli nie musi to być admin, może to być użytkownik standardowy, nie wiem, Jasiek, Jasiek Malina 1, 2, 3 na przykład i hasło. I tak łączymy się, no i później będą, że certyfikat jest i tak dalej. To może, mogę pokazać. O, hasło złe. I tutaj widzimy, że ten certyfikat nie jest zaufany, czy chcesz się połączyć? Tak, tak. No i widzimy, że mamy już szyfrowaną sesję. Tutaj mamy na górze, możemy sobie... Tutaj to zniknie ten pasek po kliknięciu tego pinu. On powinien zniknąć. O, zniknął. Teraz, żeby się pojawił, po prostu trzeba najechać, kliknąć. Także klikamy jeszcze raz pin. Ten pasek już będzie. Tu mamy jakość połączenia zdalnego. O, jest dobra, dobra jest jakość połączenia. Tutaj możemy sobie schować i możemy zamknąć. Także to jest cała filozofia w konfigurowaniu urządzeń zdalnych i to wszystko, co ja konfigurowałem, wy robicie na zdalnym. Widzowie robicie na zdalnym. Ja akurat robiłem to, ja u siebie w komputerze, ja u siebie w routerze nie konfigurowałem połączenia portu, bo robiłem to wszystko akurat na zdalnym. Bo ja u siebie pokazałem antywirusa, ale dalej Wszystko to, co antywirusa pokazałem, ten port, to wszystko na komputerze zdalnym. Czyli na komputerze zdalnym odblokowujecie port przez antywirusa, przez dodanie tutaj w jakimkolwiek, nie wiem, wy macie może McAfee, no różne są, mnóstwo antywirusów. Konfigurujecie zaporę i musicie dodać regułę, czyli odstępstwo. I tutaj wpisujecie port 3389 lub tak jak sobie wpiszecie tutaj w regedicie, w RDP TCP. Także wszystko to konfigurujecie na komputerze zdalnym, jak i również konfigurujecie na zdalnym router. Hasło wpisujecie po prostu IP, wpisujecie w CMD w konsoli ipconfig i macie default gateway, czyli bramka domyślna, to jest właśnie wasz router, adres IP do routera, ten adres IP kopiujecie do przeglądarki. Później wpisujecie tam hasło użytkownika i w serwerach wirtualnych, czy to w protokołach, bo to różnie w routerach nowych jest. I cała filozofia w tym. Ja Wam dziękuję za uwagę. Jeżeli chcielibyście coś, żebym Wam pokazał, to czy służył pomocą, to chętnie w komentarzu możecie pisać. Dziękuję.